7 grudnia przed godziną 23 otrzymaliśmy zgłoszenie o pożarze kotłowni przy domu jednorodzinnym w miejscowości Bratoszów. Po dojeździe pierwszych zastępów zgłoszenie potwierdziło się. Po rozpoznaniu stwierdziliśmy, że pożar, który rozpoczął się w kotłowni, rozprzestrzenił się już na pobliski garaż i na część mieszkalną, dokładnie strych domu mieszkalnego. Nasze działania polegały na zabezpieczeniu miejsca zdarzenia. W celu ugaszenia pożaru w różnych częściach budynku podaliśmy 5 prądów wody w natarciu. W chwili przyjazdu jedyny mieszkaniec domu przebywał na zewnątrz, także nikt w związku z zdarzeniem nie był ranny, nie potrzebował pomocy medycznej. Na obecną chwilę trwają prace rozbiórkowe w celu dotarcia do wszystkich zarzewi ognia. Na miejscu pracują trzy zastępy Państwowej Straży Pożarnej z Dzierżoniowa oraz zastępy OSP Piskorzów, Mościsko i Bielawa. Droga na czas działań w Bratoszowie jest całkowicie zablokowana ze względu na ustawienie pojazdów pożarniczych. Miejsce zdarzenia zabezpiecza policja i prowadzi czynności wyjaśniające w sprawie pożaru.